Jak usunąć playlistę ze swojego kanału YouTube? Po pierwsze trzeba się dostać do YouTube Studio, czyli oczywiście będąc zalogowanym na swoje konto Google, na Gmaila, otworzyć tutaj zakładkę YouTube Studio z menu. Jak jesteście w środku YouTube Studio, to po lewej stronie trzecia zakładka od góry to są playlisty. Jak otworzycie tą zakładkę, to macie wszystkie playlisty, które już utworzyliście na swoim kanale. I teraz tą playlistę, którą chcecie usunąć, trzeba wybrać do edycji, czyli kliknąć, na przykład chcę usunąć tą, bo ta jest tutaj pusta, niepotrzebna, kliknąć na rysik, na tą ikonkę ołówka, żeby edytować tą playlistę. Jak kliknięcie na ten ołóweczek, to otworzy Wam się playlista do edycji, gdzie można zmieniać bardzo wiele rzeczy, między innymi na przykład zmienić nazwę, również ikonka ołówka, edycja, dodać opis, ikonka ołówka, a tutaj po lewej stronie jest taka ikonka udostępnij, a zaraz obok niej trzy kropeczki, to jest dodatkowe menu. Jak klikniecie w te trzy kropki, otworzą Wam się dodatkowe opcje. Pierwsza opcja dodaj filmy, druga opcja współpraca, trzecia ustawienia playlisty, czwarta usuń playlistę. Jak klikniecie na usuń playlistę, to otworzy się dodatkowe okno, gdzie jeszcze raz YouTube będzie się upewniał, że na pewno chcecie usunąć tą playlistę. Playlista, jeśli kliknie, klikniecie tutaj guzik usuń, zostanie trwale usunięta i tej czynności nie można już jakby cofnąć. Można od nowa tą samą playlistę tworzyć, ale no, nie, nie da się jednym guzikiem jej odzyskać, więc zanim coś usuniecie, to zastanówcie się, czy na pewno chcecie to zrobić. Ja chcę tą pustą playlistę usunąć, klikam na usuń i ona zniknie z mojego kanału. I to tyle, jeśli idzie o usuwanie playlisty. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Jeśli film Wam się przydał, to proszę kliknijcie łapkę w górę, również guzik subskrybuj, będziecie dostawia, dostawać powiadomienia o nowych filmach w tym kanale. Pozdrawiam i powodzenia.